Dzisiaj odwiedziliśmy szkoły w Ostrówku i w Klembowie. Spotkaliśmy się tutaj z dużą życzliwością i bardzo fajnie zostaliśmy przyjęci przez uczniów tych szkół. Takie inicjatywy są bardzo potrzebne, żeby można było promować sport.
Pomysł się zrodził ze względu na to, że dzieci moje prywatne są w sekcji piłki nożnej na Legii. Przypadkiem żeśmy trafili z żoną na Torwar na mecz koszykówki Legii Warszawa. Zapoznaliśmy pana Tomka i tuż później tylko kwestia kilku telefonów, maili. Fajnie, że ta współpraca z Legią trwa i mam nadzieję, że będzie trwała dłuższy czas. Jak widzimy, tym razem byli to koszykarze, Marcel oraz Łukasz Wilczkowie. Także mam nadzieję, że nie zgaśnie i będziemy cały czas kontynuowali, aby przybliżać młodzieży, dzieciom ich ulubione zabawy, gry na poziomie podstawówki, gimnazjum.
Cóż mogę więcej powiedzieć? Może zadam pytanie kolegom. Marcel, jak tobie podobało się dzisiejszy dzień?
No, dzień bardzo atrakcyjny, bardzo nam się podobał. Na początku właśnie, jak tu kolega wspomniał, byliśmy w szkole specjalnej, gdzie tam prowadziliśmy też zajęcia z dzieciakami. Dzieciaki były bardzo zadowolone, uśmiechnięte, a więc to największa nagroda dla nas, jaka może nas spotkać w sumie po takim spotkaniu. Tak samo potem tutaj w szkole w Klembowie najpierw mieliśmy zajęcia z dziećmi z podstawówki, następnie z dzieciakami z gimnazjum i tu, i tu, mówię, te uśmiechy były na twarzach, a więc to jest nasza największa nagroda.
Kolega tutaj pewnie za dużo nam nie powie, ale po jego reakcji widać, że dzień bardzo udany, także...
Tak, no to się nie
A może jednak?
Nic, na pewno? Nie, kolega zadowolony, ale...
Jest zadowolony, wyraz twarzy mówi sam wszystko za niego, także dzisiaj było na plus. Oby jak najwięcej takich spotkań w szkole.
Dziękujemy bardzo.